Okej, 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 witam wszystkich serdecznie na tanecznym show. Gdzie mamy kamerę? Tu mamy kamerę. Cześć, witam wszystkich serdecznie. Piąteczkę wysyłamy do was. Pach! Słuchajcie, na dzisiejszej sesji tanecznej będziemy tańczyć solowo. Dzisiaj wam pokażę kilka fajnych, mega prostych ruchów, które każdy z was będzie mógł wykorzystać właśnie w klubie, czy na imprezie, czy gdziekolwiek tak naprawdę. Tak więc już szykujcie się. Już, już za chwilkę będziemy startować. Zobaczę tylko, czy tu wszystko jest dobrze ustawione. Napiszcie mi proszę w komentarzu, czy mnie dobrze słychać, czy mnie dobrze widać, tak żeby było wszystko w porządku i będziemy zaczynać. Czy muzyka nie jest zbyt głośna, bo ja jednak uwielbiam to, jak dobrze muzyka gra, jeszcze tym bardziej przed takim szkoleniem, bo się od razu mogę mega nakręcić, jestem mega gotowy również do, do działania. Tak więc napiszcie mi proszę teraz. Siemanko Adrian, siemanko. Czy mnie dobrze słychać, czy mnie dobrze widać, czy nie ma żadnych zakłóceń i będziemy zaraz startować. Dobra, tutaj widzę Adrian już mamy. Czy muzyczka nie jest za głośno? Dobra, tutaj na Facebooku. Przed chwilą jeszcze sobie zrobiłem storieska, że zaraz zaczynamy. O, pa, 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 pa. No dobra, słuchajcie, tak więc będziemy zaczynać naszą dzisiejszą sesję tanecz, tanecz, tanecznego show. Um, dzisiaj robimy szybko. Dobrze widać, słuchajcie, muzyka też ok, dobrze, dziękuję wam bardzo. Dzisiaj robimy szybko, zgrabniej na temat. Pokażę wam jeden bardzo prosty ruch, w jaki sposób wykorzystywać dłonie do tańca solo. Tak więc bez względnego wstępu, bez względnego wstępu, bez wstępny, bez niepotrzebnych wstępów startujemy, ok? Dobra. Ja sobie odsunę, tak żeby było wszystko widać. Dobrze, czy... Tylko sobie mikrofon poprawię. Teraz powinno być świetnie. Dobrze, słuchajcie panowie, to dawajcie, zapraszam was, wstajemy, wstajemy, wszyscy od razu wstajemy. I uwaga moi drodzy, pokażę wam w takim razie jeden ruch, który można rozwinąć na kilkanaście większych albo kilkanaście innych. Dlaczego? Uwaga! Kto z was kiedykolwiek poszedł do klubu, no i nie wiedział, w jaki sposób tańczyć solowo? Idzie na parkiet, zastanawia się, no dobra, co by tu zrobić? Może pójdę, popodpieram ściany.
No dobra, no i co teraz? Pół godziny minęło, dalej się zastanawiasz, dobra, pójdę do baru, wbiję drinka, pach, dla pewności siebie, no i dalej nie wiesz co robić. Szwędasz się od jednej ściany do drugiej ściany, wchodzisz na parkiet i zastanawiasz się, no dobra, co ja mam tu robić? W jaki sposób mam się dobrze bawić, jeżeli ja sam nie czuję się dobrze sam ze sobą? No i teraz pokażę Ci dlatego jeden prosty, łatwy ruch rękoma, który możesz wykorzystywać w każdych warunkach i zawsze, czy to będzie wesele, czy klub, czy gdziekolwiek indziej, ponieważ będzie to po prostu łatwe i wygodne. To jest raz. No i teraz, uwaga, jeżeli oglądałeś moje wcześniejsze sesje, to na pewno widziałeś ruch, który się nazywa Hitch for Step. To będzie nasza podstawa, żebyśmy pamiętali, jak to robić. Pokażę Wam to jeszcze raz. Uwaga, stoję sobie, nogi mam złączone i robię raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Jest to banalnie proste, jedną nogę odstawiam, drugą nogę dostawiam. Jest to taki naprawdę podstawowy ruch, który każdy z Was powinien wykorzystywać, ponieważ nie ma nic łatwiejszego niż właśnie Hitch for Step. No i teraz możesz sobie zadać pytanie, no dobra Damian, ale co mam robić z rękoma? No to proszę bardzo, oto ten ruch, wystarczy, że robisz pam, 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 pam. Dobra, powtórka. pięć, sześć, siedem i pam, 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 pam. Dobrze, jeszcze raz. Pam, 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 pam. Mamy to? <laughs> Nie no dobra, żartuję. Troszkę będzie trudniejszy ruch, troszkę będzie, ten był troszkę za trudny, zrobimy troszkę łatwiejszy. E, chyba że Wam się spodoba, to może na kolejnej sesji Wam takie coś pokażę. Natomiast ruchów tego typu jest bardzo dużo i mogę Wam kilka fajnych jeszcze elementów pokazać, ale to może po kolei. Najpierw zrobimy ruch rękoma. Uwaga! Bierzemy jedną rękę, bierzemy drugą rękę. I co możemy zrobić z rękoma w trakcie tańca? No może sobie teraz odpowiedzieć. No mogę robić żaróweczki, no to pach, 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 no średnio. Tak więc to, co może zrobić, to pstrykać. Nie ma nic łatwiejszego, najłatwiejsze, nie ma nic łatwiejszego i lepszego, jeżeli chodzi właśnie o taniec solowy. Nie wiem, czy oglądałeś film Hitch, gdzie Will Smith uczył takiego grubszego gościa tańczyć. No i on tam mówi do niego, dobra, w takim razie pokaż, jak tańczysz. No i ten grubszy gościu mówi, no jak to, ja potrafię tańczyć, mi nie potrzeba, mi nie trzeba uczyć. No i zaczął pach, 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 ból, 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 prawda? I tego typu różnego rodzaju rzeczy. Will Smith na niego patrzy, mówi, nie, to nie to, masz tak nie robić. Znowu ten troszkę większy gościu mówi, nie, tam ja sobie poradzę, pom, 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 robi falę tutaj, pum, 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 obkręca się, tego typu rzeczy. Will Smith na niego patrzy, plask w twarz, mówi, o nie, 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 mój drogi. Wystarczy, że będziesz jeden, wystarczy, że będziesz robił jeden prosty ruch. I uwaga, pokazuję wam.
Pstrykanie palcami. Robisz hitch four step. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Tak naprawdę to wystarczy, żeby fajnie tańczyć w klubie. I teraz zobacz. To, co możesz zrobić z rękoma, to właśnie pstrykanie. No i teraz chciałem, żebyśmy to zrobili wszyscy razem. Stańmy sobie w pozycji jeden, nogi sobie złóż i w momencie, kiedy ręce, em, kiedy robisz krok, ręce są luźno i kiedy dostawiasz nogi, wtedy ręce rękoma pstrykasz. Pach. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Stanę tyłem. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Proste? No banalnie proste. Kto by nie potrafi pstrykać palcami, a nawet jak nie potrafisz pstrykać palcami, to przynajmniej udawaj, że pstrykasz palcami, to wystarczy. Tak więc, pierwszy ruch to po prostu zwykłe pstrykanie palcami. I teraz zobacz, jeżeli sobie tańczę i robię sobie właśnie ten ruch, no to nie ukrywam, że może być w pewnym momencie, no troszkę, można powiedzieć, nudny. Więc to, co powinieneś zrobić, to uruchomić korpus, czyli uruchomić barki. Jedno z największych problemów dla mężczyzn jest właśnie uruchomienie rączek, nóżki i jeszcze korpus. No i teraz, żeby to dobrze wyglądało, to zobacz, naszym celem ostatecznym, naszym efektem ostatecznym jest poruszenie całego korpusu, całego ciała, również z rękoma, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No naprawdę prawdopodobnie wygląda co najmniej lepiej. I uwaga, jak możesz to zrobić? Zacznijmy od takiego podstawy, podstaw, który polega na tym, że po prostu odchylamy barki. I teraz uwaga, stoimy sobie nóżkami na ziemi. I teraz ręce są normalnie, luźno. Możesz od razu zgiąć się w łokciach. To jest taka dobra zasada, kiedy tańczysz solowo. Zawsze, zawsze, zawsze miej ręce zgięte w łokciach. To będzie o niebo lepiej wyglądało, niż jakbyś miał tańczyć w ten sposób, prawda? Tak więc zawsze ręce zgięte w łokciach. No i teraz, uwaga, to co robisz? Kiedy dostawiasz prawą nogę, raz, świetnie. Kiedy lewą dostawiasz, to lewy bark lekko odchylasz do boku, czyli do tyłu, ok? Czyli hop, ok? Teraz wracasz, hop i znowu prawą dostawiasz i wtedy prawy bark cofasz. Pach. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Stanę tyłem i teraz zobacz, jeszcze raz. Stoimy sobie na jedynce, prawa noga odstaje, robimy krok, raz, lewą nogę dostawiasz i wtedy lewy bark lekko cofasz do tyłu.
Pach. Świetnie. Teraz lewą odstawiasz, pach. Prawą dostawiasz i prawy bark do tyłu. Pach. Dobrze, jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Tak jak zauważyłeś, jeden prosty ruch. Brawo, mój drogi. Pach! Potrafisz tańczyć solowo. Rączki mamy, barki mamy, nogi mamy. No i teraz co możemy zrobić dalej? Robimy nogami. Raz, dwa, odchylamy barkami. I teraz to, czego ty potrzebujesz, to potrzebujesz dowiedzieć się, w jaki sposób możesz wykorzystać całe ciało do tego, żeby dobrze tańczyć, żeby wykorzystać właśnie taniec solowy. Bo zobacz, w tym momencie tańczymy, można powiedzieć, na dość standardowym poziomie. Te barki lekko się poruszają, nogi pracują, jest w porządku. Ale teraz gdyby właśnie dodać na przykład małą falę, pach, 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 wygląda o niebo lepiej. Teraz dodamy troszkę luzu, hop, bum, hop, bum, hop, bum, hop, bum. Dodamy jeszcze jakieś ruchy. Hop. To wygląda o niebo lepiej i takie coś uczymy właśnie gdzieś tam właśnie u nas na naszych szkoleniach. Tak więc jeżeli jeszcze nie byłeś, to musisz do nas przyjść, żeby właśnie się nauczyć tego typu rzeczy. Natomiast teraz przechodzimy dalej. Co robimy z rękoma? No na razie umiemy hop, pach, ok? Jest to proste, jest to wygodne. I teraz co możemy zrobić jeszcze z dłońmi? Uwaga! Rób to samo, tylko że na zmianę. Czyli zobacz, raz prawą podniosę do góry, raz lewą podniosę do góry. Raz, dwa, trzy, cztery. Najpierw lewa, prawa na dole. Hop, hop i na zmianę. Hop. Jest to o tyle prosty, łatwy ruch, że teraz możemy sobie już kombinować. Mamy raz jedną, mamy raz drugą. I teraz robimy znowu dwie na raz. Pach, pach, pach. I teraz znowu jedno. Hop, hop. Ok? Teraz co możemy zrobić dalej z palcami? Jak, w jaki sposób możemy wykorzystać jeszcze dłonie? A proszę bardzo, weź ręce i pstryknij palcami na górze. Hop, hop. Ok. Ręce mamy na górze i możemy jeszcze pstrykać. Świetnie. Teraz co dalej możemy zrobić? A weź ręce mniej więcej na dół. Pach, pach. Ok? Czyli pstrykamy sobie na dole. I teraz zobacz, nagle z jednego prostego ruchu mamy nagle kilka możliwości. Możemy zrobić to na górze, możemy to zrobić na środku, możemy to zrobić na dole. Na górze, na środku, na dole. Mogę sobie ponieść dwie na raz i mogę sobie zrobić to na zmianę. Pach, pach. I teraz przypadkiem nie mamy już jednego, drugiego, trzeciego, czwartego i piątego ruchu z samego pstrykania. Nie dziękuj, mój drogi. Jeden prosty ruch. Dużo możliwości sprawia, że potrafisz tańczyć. No i teraz Jeżeli to mamy, daj łapkę w górę, żebym wiedział, że wszystko jest w porządku, że macie to, że jesteśmy na tym samym poziomie. Jeżeli potrzebujesz coś powtórzyć, daj mi znać teraz w komentarzu, żebym jeszcze wiedział, że mam wam coś dopowiedzieć. No i teraz, to jest pierwszy etap, ponieważ dopiero zaczynamy robić najprostsze, najprostsze z najprostszych ruchów. Natomiast te najprostsze ruchy zazwyczaj są najbardziej skuteczne. I teraz to, czego potrzebujesz, to wiedzieć, jak zrobić więcej. A więcej tego, no to już praca ze mną, czy indywidualnie, czy grupowo, to już warto o tym pamiętać. I teraz jedziemy jeszcze raz. Pa, hop, pum, pum, dwie na raz, hop, dobrze. Ruszamy barkami, pamiętaj, odchylamy je cały czas. Teraz ręce idą do góry. Pach, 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 pstrykamy sobie lekko, pach. Teraz idą w dół. Teraz znowu na zmianę. I realnie coś takiego tobie wystarczy do tego, żeby tańczyć fajnie solowo. Teraz kwestia, żeby sobie to wszystko ulepszyć, dodać trochę luzu, żeby jeszcze rączki i nóżki pracowały. Do tego będzie od razu o wiele, o wiele pełniejsze, bardziej tak powiem, można powiedzieć, soczyste te wszystkie ruchy i będzie na pewno zdecydowanie fajnie to wyglądało. Tak więc uwaga, jeszcze raz i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Podnosimy obie dłoń. Teraz raz, raz, drugą. Bardzo dobrze. Teraz idziemy do góry. Dodamy jeszcze klatkę. Teraz w dół. Jak widzisz, w ten sposób można sobie tańczyć praktycznie cały czas. Wystarczy, że ręce pracują naturalnie. To, co jest moim zadaniem i co jest również Twoim celem, żeby nauczyć się operować samymi dłońmi i maksymalnie naturalnie. Dzięki temu Twój taniec będzie za każdym razem inny. I realnie, zapamiętaj, nie bój się ponosić rąk do góry, nie bój się nimi ruszać, nie bój się z nimi tańczyć do góry, do dołu. Oczywiście nie każę Ci tańczyć w ten sposób, bo co najmniej to będzie dziwne. Nie tańczę Ci machać łokciami, bo możesz kogoś lekko uderzyć. Skup się na tym, żeby czuć się dobrze na parkiecie, dobrze się bawić i przede wszystkim wykorzystywać rzeczy, które są od Dance Control. Tak więc to jest to na dzisiaj, moi drodzy. Mam nadzieję, że Wam się podobał format. Krótko, szybko, intensywnie jak zawsze. Tak więc jeden łatwy ruch do wykorzystania dla każdego. Bawcie się dobrze, wykorzystujcie i do zobaczyska. Trzymajcie się.